Czy można leczyć się terapiami biologicznymi poza programami lekowymi? Odpowiedź brzmi oczywiście tak i są dwie główne drogi. Pierwsza to jest leczenie w ramach badań klinicznych. Te badania kliniczne co jakiś czas występują dla różnych chorób, zwykle to jest parę chorób jednocześnie w danym dużym mieście, jednak to nie jest tak, że stale są rekrutacje. Natomiast druga i myślę dla Państwa ciekawsza opcja to jest leczenie biologiczne, po prostu wypisywane na receptę. Jeśli chodzi o preparaty, jakie są dostępne w takich w miarę jeszcze dostępnych cenach, to przede wszystkim mm, mamy tutaj na myśli adalimumab, droższe, ale też jest to pewna opcja, jest to preparat etanerceptu, ustekinumabu. Ustekinumab jest lekiem przede wszystkim do łuszczycy skóry, warunkowo również do łuszczycowego zapalenia stawów. Jest też preparat infliximabu potencjalnie właśnie w miejsce adalimumabu czy etanerceptu. Natomiast te możliwości są trochę ograniczone, głównie ze względu na cenę, bo też droższe preparaty, ale tutaj już te kwoty na miesiąc są czterocyfrowe. Jeśli chodzi o najtańszy preparat, to jeden z preparatów adalimumabu, koszt za dwie iniekcje w przypadku zapaleń stawów, ten lek stosuje się co dwa tygodnie podskórnie, to tutaj koszt waha się tam około, w wybranych aptekach to jest około czterysta złotych na miesiąc. Są też miejsca, gdzie ten lek jest droższy. Więc tutaj od razu odpowiadam na takie pytania, no, no to rzeczy finansowe, jak to mniej więcej wygląda. Te recepty, te leki poza programami nie są refundowane i akurat adalimumab to jest dosyć, e, dosyć dobry lek, jeśli, jeśli chodzi o to spektrum działania, bo to nie tylko jest reumatoidalne zapalenie stawów, ale również łuszczyca skóry, łuszczycowe zapalenie stawów, takie choroby jak spondyloartropatia osiowa, zesztywniające zapalenie stawów kręgosłupa, ale także choroby zapalne jelit. Są też takie wskazania może pozareumatologiczne, jak ropnie mnogie pach. To się też w literaturze anglojęzycznej nazywa się hydradenitis suppurativa, więc to są takie, to są takie najczęstsze wskazania do stosowania, do stosowania mm, adalimumabu. Teraz jeśli chodzi o to, jak rozpocząć leczenie, to tutaj pierwsza sprawa to jest leczenie już specjalistyczne i nad tym, nad, nad tym leczeniem w ogóle sugestie, żeby to wprowadzić, powinien prowadzić lekarz, który ma, ma z tym doświadczenie. Standardowo też wykonuje się takie badania wstępne, tak jak w programach biologicznych, łącznie z oznaczeniem przeciwciał przeciwko wirusom, H B V, H C V, H I V, badanie w kierunku gruźlicy, oczywiście standardowe badania krwi. I tutaj tak naprawdę na tym etapie Rzadko kto ma przeciwwskazania, te przeciwwskazania są zwykle czasowe. Rzadko to jest to, że mamy wyjściowe takie zaburzenia krwi, które by gdzieś tam sprawiały, że nie można stosować tego leczenia. Jeśli już coś się wydarzy, to czasami u pacjentów wychodzą przeciwciała reaktywne przeciwko wirusowi zapalenia wątroby typu C. On często nie daje objawów, a przy okazji właśnie takiego przesiewu udaje się coś wychwycić. Sytuacja też, która czasem się zdarza, że pacjent odstawia leczenie, to oczywiście równolegle no nie czeka się na, na terapię biologiczną, tylko stosuje się możliwie, możliwie leczenie takie, aby uzyskać remisję. To w przypadku zapaleń stawów często to jest na przykład połączenie metotreksatu z leflunomidem i czasem, czasem jest też taka sytuacja, że pacjent uzyska remisję. Uzyskuje remisję, czasami też można zejść ze sterydów i tak naprawdę nie ma potrzeby włączania leczenia biologicznego. Natomiast jeżeli no, pacjent nadal ma aktywność choroby, to często równolegle na przykład z metotreksatem, tak, ten najczęściej, tak jak mówię, włącza się adalimumab i tak mniej więcej też po miesiącu, półtora miesiąca można ocenić wiarygodnie pierwsze efekty. Te efekty na skórę generalnie są w przypadku łuszczycy są bardzo szybkie, natomiast w przypadku mm, zapaleń stawów to tutaj trzeba podobnie jak w przypadku metotreksatu czy leflunomidu trochę poczekać, natomiast tak miesiąc, półtora to jest mniej więcej ten moment, kiedy widać te, te efekty. I teraz pytanie, jak długo stosuje się tego typu terapię? Raczej tak jak w przypadku innych leków na zapalenia stawów, to znaczy aż do odwołania. Czasami można też tę terapię trochę, jeżeli jest oczywiście dobra kontrola choroby, zmniejszyć, zmniejszyć na przykład częstość, można też równolegle na przykład zmniejszyć dawkę metotreksatu. Tutaj są różne próby. Pierwsza rzecz, jaką trzeba zrobić, to jak najszybciej, jeżeli jest zadowalający efekt, zmniejszać albo odstawić sterydy, tak żeby ta skumulowana dawka była jak najmniejsza. Natomiast jeśli chodzi o odstawianie, my raczej nie chcemy, żeby szybko te leki odstawiać, raczej żeby kontynuować terapię. Ja wiem, że to jest dla wielu osób też kwestia finansowa, bo to jest paręset złotych miesięcznie w tę albo w tamtą stronę, też piechotą nie chodzi. Natomiast raczej nie chcemy tego szybko odstawiać. Pytanie, jak długo taka terapia działa, bo to też jest rzecz, o której czasami się pomija, że leczenie biologiczne też nie zawsze ma taki trwały, dobry efekt. O co chodzi? Często obserwuje się, że na przykład po dwóch, trzech latach, czy też dłużej, dana terapia biologiczna traci swój efekt.
Czasami wynika to z tego, że nie do końca uzyskuje się remisję choroby i ta choroba postępuje, tak zwłaszcza w przypadku takich agresywnych przebiegów, ale też są mechanizmy, które powodują, że leki biologiczne tracą z czasem swoją efektywność. I jeśli tutaj pierwsze, co mamy na myśli, to jest występowanie przeciwciał przeciwko danej cząsteczce. Tego typu przeciwciała, one w części przypadków są neutralizujące, w niektórych tam lekach nie mają aż takiego dużego znaczenia, ale generalnie widzimy, że część tych terapii no, z, z biegiem lat traci też swój efekt, trzeba, trzeba trochę kombinować i właśnie też o to chodzi w tych programach lekowych, że się najlepiej po dłuższym czasie, bo to yy, zmienia się ten lek, bo one mogą tracić po prostu swoje, swoje efekty. Natomiast często jest tak, że jeżeli się dobrze, dobrze się uzyska remisję, pacjent tak naprawdę nie ma dolegliwości związanych z chorobą autoimmunologiczną, to często to leczenie na dosyć długo wystarcza i z dobrym efektem. W przypadku części chorób można też się pokusić o zdanie, zwłaszcza w przypadku seronegatywnego reumatoidalnego zapalenia stawów, po części też w przypadku łuszczycowego zapalenia stawów, że dobre, długie utrzymanie remisji też jest, też umożliwia uzyskanie długiej takiej remisji, gdzie też można się czasami pokusić o, o odstawianie leków. Ja natomiast ja bym był tutaj dosyć ostrożny, też nie wolno się generalnie z czymś takim spieszyć, to naprawdę musi być dobra kontrola, bo jak to się robi szybko, czasami bezmyślnie, to po pół roku znowu jest rzut i trzeba generalnie tutaj uważać. Tak więc podsumowując w temacie leczenia biologicznego poza programem, część cząsteczek jest w miarę dostępna cenowo, jest w hurtowniach, mamy też część pacjentów, którzy normalnie chodzą do, do poradni reumatologicznych i jest możliwość właśnie leczenia te, tego typu terapiami. Na pewno też jest to kwestia monitorowania, pewnej edukacji, jak, jak postępować w czasie tego leczenia, ale to leczenie jest, leczenie biologiczne jest dla ludzi i często daje bardzo dobre efekty, pacjenci są, pacjenci są zadowoleni, ale oczywiście to też ma pewne swoje B H P, zwłaszcza w przypadku rozpoczynania leczenia. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych materiałach.